Nikt nie miał tutaj większych czy mniejszych szans już na starcie tego wyścigu. Miejmy nadzieję, że tym razem uda się już wystartować tę gonitwę. I uwaga, uwaga. I gonitwa się rozpoczęła. No tam duże problemy Kiwal ma od samego startu, ale prowadzi Factoriel, na drugim miejscu Göteborg, blisko tam jest, zdaje się, Habanera. Kiwal zdecydowanie odstaje od pozostałych uczestników. Konie mają jeszcze do pokonania około tysiąc dziewięćset metrów. Prowadzi oznaczony numerem drugim Factoriel. Na drugim miejscu kłusuje Göteborg. Na miejscu trzecim jest Habanera, na czwartym Furnika, na piątym Gops. Za nim jest duży odstęp, na miejscu szóstym jest Hugo Des Bois, na siódmym Kreska, no i już daleko, daleko za stawką, nie wiem nawet, czy bierze udział w tym wyścigu, jest Kiwal. No i już wychodzą na przeciwległą prostą. Jeżeli chodzi o kolejność, na czele stawki nie zmienia się. Tutaj Factoriel jest na prowadzeniu, na drugim miejscu Göteborg, blisko trzyma się Habanera, oznaczona numerem piątym. Konie i powożący mają do celownika jeszcze około tysiąc czterysta metrów. Factoriel od startu prowadzi, Göteborg na miejscu drugim, Habanera jest na trzecim, Furnika na czwartym. Za nią odstęp, choć niewielki. No i tam obok siebie są dwa konie, Hugo Des Bois oraz Gops. Do celownika jeszcze pozostało około tysiąc sto metrów. Wciąż od startu prowadzi oznaczony numerem drugim Factoriel, powożony przez Tarasa Salivonchyka. Na miejscu drugim jest Göteborg, na trzecim Habanera, na pozycji czwartej Furnika, chociaż już teraz wyprzedza ją po zewnętrznej Hugo Des Bois i Furnika odpada na miejsce piąte, na szóstym jest Gops. Są już w połowie zakrętu, za moment będą wybiegać na prostą finiszową. No zobaczymy, kto tutaj wyprowadzi. Wydaje się, że Factoriel bardzo lekko biegnie, powożony przez Tarasa Salivonchyka. No na drugim miejscu jest Habanera, na trzecim Göteborg, na czwartym Hugo Des Bois, który tam się ładnie przesuwał do przodu. No i już mamy prostą finiszową, no i nieco ponad pięćset metrów do celownika. Wciąż na prowadzeniu jest Factoriel, ale mocno atakuje go Habanera po zewnętrznej i wydaje się, że Habanera już zrównała się z nim, może nawet wychodzi na prowadzenie.
Chociaż nie, jeszcze w zasadzie kłusują łeb w łeb, sulka w sulkę. Factoriel i Habanera na trzecim miejscu Göteborg. Factoriel środkiem, Habanera po zewnętrznej, jeszcze sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Go, Factoriel i Habanera, Factoriel i Habanera, ale wydaje się, Taras Salivonchyk to kontroluje. Factoriel wygrywa. Habanera na drugim, na trzecie finiszował Hugo Des Bois, na czwartym Göteborg, na piątym Gops, na szóstym Furnika. Teraz na miejscu siódmy, siódmym kończy wyścig Kreska i na ostatnim miejscu Kiwal. Oznaczony numerem drugim Factoriel, powożony przez Tarasa Salivonchyka, trenowany przez Annę Frontczak-Salivonchyk, jako pierwszy minął linię celownika. Kontrolował przebieg wydarzeń Taras Salivonchyk, dał się zbliżyć Habanerze tutaj na niewielką odległość, ale było widać, że ma jeszcze spory zapas sił Factoriel. No i jako pierwszy minął celownik. Zaczekajcie Państwo oczywiście na zatwierdzony wynik tej gonitwy. W przypadku gonitw kłusaczych ma to szczególne znaczenie, tu jest więcej niuansów do zatwierdzenia. Trzeba sprawdzić, czy wszystkie konie biegły odpowiednim chodem, czy żaden nie galopował lub nie galopował.